Hej wszystkim, witam w kolejnym odcinku Glam Wiktorii. Znowu jestem dzisiaj z moimi koleżankami Julią i Wiktorią.
Hej.
Dzisiaj robimy tosty challenge. Mamy tutaj nasze tosty.
Masz dostać też?
<laughs> No i mamy tu składniki ponumerowane i losujemy numerki z miski.
Tu są Wiki. Mamy karteczki jeszcze.
Tak, karteczki to mamy i losujemy. I że na przykład jak y, wylosuję numer jeden, to jeden to jest ser i nakładam ser na tosta.
Ser Gouda.
<laughs> No i zaczynamy.
Polecam, ale roztopiony.
Najpierw ja.
Ja ser Gouda miałam. siedem, siedem, siedem. siedem, siedem, siedem. Trzy?
Trzy. Y, trzy to jest szynka.
Nie! Ale y, to odkładasz, to już szynki nie będzie. Ja teraz błagam, nie.
Mm.
Nie.
Szynka.
Jak będzie musztarda, to ja już się w to nie bawię.
Nie, musisz.
Cztery!
Cztery.
Jest ketchup!
Ketchup.
Ja mówię ketchup czasami. Dobra, ej, co ty, ja to sobie później nakładam.
Teraz ja.
Tylko chcę sobie...
Ja to później nakładam.
Dobrze. Y,
A nie, musztarda.
siedem.
Siódemka. Ma
A, aha, musztarda do dwa.
Majonez.
majonez.
Musztarda, musztarda do dwa, ja myślałam, że siedem.
Dobra.
Nie, nie, nie nakładaj, Wiki. No nie nakładaj. Ja jeszcze nie nakładam.
No nakładajcie jak chcecie.
Ja nie.
Na, teraz ja znowu. Y, numerek jeden. To jest Gouda.
Ser Gouda.
Ser Gouda, no.
Bardzo.
Dobrze. <laughs> Dobrze, następny.
Zaraz to posprzątam.
Julia, teraz ty.
Zaraz to posprzątam.
Fuj, twoje ketchup.
Dobra, już proszę i proszę.
Nie, nie, nie.
I otwieramy. Co dzisiaj? Mam numerek sześć. Jest, gratka!
Ja nie nałożę Nie!
Nie! Ona ma y, musztardę, której nie lubi.
O, to muszę. No, zrób wszystko dla widzów.
Ale ja nie muszę całego, błagam.
No nie, tylko,
No nie.
Kawałek, chociaż tyle, błagam.
tylko tak może. No tak, ale na niby zrobiłaś.
Nie. Dobra, aha, dobra.
Niam.
No nie. Dobra.
Co, musztarda?
Dobrze, następny numer Wiki, to masz tu swój.
To
Julia.
Pięć.
mój. Ja, to ja mam tylko to.
Nie.
Nie, jeszcze to.
A.
Ale no, siedem jest rzeczywiście.
Pięć. Mandarynka!
O ja!
Wiki, Wiki, teraz ty.
Ja już wylosowałam ostatnio.
Fuj, do majo, do majonezu mandarynka.
O ja.
Ble.
Ale już wszystko było, nie ma już żadnej karteczki.
No nie, nie
Mm.
A.
ma już nic.
Dobra, to nakładamy swoje rzeczy.
Nie, błagam. Wiki, ja nie chcę paszczetu. Paszczetu? Ale i, ile ty masz tych składników?
Dobra. Ja pierwszy trzy, bo ja miałam najwięcej.
Ale nie jedz jeszcze! Jeszcze nie jedz, wszyscy zjemy.
Dobra, niech je. Nie chcę.
Dobra, ale na, nałóż sobie.
O,
Ona wzięła... Jakie nie... Ona wzięła chleb z ten...
Z, z gadką, ale jeszcze zjem.
No jo, ale...
Bardzo tu.
I to niby jest ble.
ale ser i szynka i gratka.
No, ale ona wtedy wzięła gratkę. Tylko... No.
No, nałóż sobie tą musztardę.
No już.
Mm.
Sekunda.
Ja sobie...
Aha, ja mam fajnie, bo ja mam, będę miała...
Mm.
No właśnie.
No ale dobre.
What?
Dobre, słuchajcie.
Mandarynka.
No taką nałóż.
Ale...
Mm. Tylko trochę za dużo sera. Ale dobra.
Fuj! Ja wziąłem tak mało, a tyle jest, no.
Coś więcej!
Nie mam.
Więcej, Julia.
Patrz, co ja muszę!
No, to ja bym też tyle sobie wzięła.
Mm. Dobra, słuchajcie.
To jest tylko dotąd, a tu jest ketchup.
Ja już skończyłam.
Dobra.
Julia y, tylko zje jeden gryz.
Nie, nie, może więcej. Wie. Ona więcej zje. Tam gdzie jest ketchup zje.
Mhm.
Dobra.
Musztarda.
Na niby. No, nie, naprawdę?
Mm.
Naprawdę ja nie mogę.
Ale przecież jest podłączone, no o co chodzi?
Dobra. Um, to ja już skończyłam. Koleżanki chyba też.
Nie, ja jeszcze nie. Teraz ja. Majo...
Uwaga.
Mam majonez i mandarynkę.
I mandarynkę.
Nie wzięłaś mandarynki jak coś.
Czekaj.
Jedno! Mama!
Wszystko dla YouTube!
Dobra, jem.
Dobre, Wiki, dawaj.
<laughs> Tak.
Ta musztarda też nie była dobra.
Dobrze.
Okej, zjadłam.
To już koniec naszego
Żygam.
Możesz sobie wziąć jeszcze raz, ale bez tego.
odcinku. To łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Pa!